Cześć, mam na imię Martyna i witam Cię serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym elementarzu jogina nauczymy się wykonywać pozycję malasany, czyli pozycję przysiadu jogicznego. Stań na macie, szerzej postaw stopy niż biodra, a następnie zejdź do niskiego przysiadu, tak aby kolana były skierowane do zewnątrz. Możesz troszeczkę pochodzić w miejscu, tak aby jeszcze rozciągnąć biodra, a następnie przejdź do niskiego przysiadu. Twoje stopy nie muszą dostawać całe do maty, możesz pozostać na palcach. Z czasem pięty się obniżą i będziesz mógł wykonać pełną pozycję malasany. Dłonie złóż na wysokości klatki piersiowej, tak aby łokcie delikatnie jeszcze rozsuwały kolana i pogłębiały ten przysiad. Bardzo przyjemna, pięknie otwierająca biodra pozycja. Pamiętaj, aby zachować proste plecy. Aby pogłębić pozycję, połóż na macie prawą rękę, a lewą wznieś ku górze. Taki skręt kręgosłupa w malasanie. Dokładnie taki sam skręt wykonaj na drugą stronę. Oczywiście, jeśli masz dziś tyle miejsca w ciele. Jeżeli nie, pozostań w pozycji malasany. Dla osób, które potrzebują czegoś więcej i chcą pogłębić pozycję, możemy odłożyć prawą dłoń na matę, a następnie spróbować chwycić albo zbliżyć chociaż do siebie ręce, tak aby jeszcze bardziej pogłębić ten skręt i pozycję. Ten sam skręt robimy na drugą stronę. Jeżeli nie jesteś w stanie wykonać takiego skrętu, nic się nie dzieje. Pozostań dziś w tej pozycji, która jest dla Ciebie komfortowa i wygodna. Wszystko przyjdzie z czasem. Bądź dla siebie cierpliwy, cierpliwa. Okaż swojemu ciału dużo wyrozumiałości. Aby wyjść z pozycji, odłóż dłonie na matę, podnieś pośladki, a następnie całe ciało do stania. Możesz wykonać kilka takich przejść. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą obecność. Zapraszam do subskrypcji, do włączenia dzwoneczka i zapraszam na kolejne praktyki i kolejne pogadanki. Jest mi bardzo miło. Do zobaczenia. Życzę Ci pięknego dnia. Pa, pa!